Siema, a dzisiaj wam opowiem, jak fartem uniknąłem tutaj w Niemczech kary, jak fartem uniknąłem problemów z policją. Był rok osiemdziesiąty dziewiąty, byłem w szóstej klasie podstawówki, jesień, kilka miesięcy tutaj w Niemczech. Po szkole postanowiłem sobie upiec kiełbaskę nad ogniskiem, ponieważ tęskniłem za taką kiełbaską. Wracam do chaty, rodzice w robocie, brachol w przedszkolu, otwieram lodówkę, jest kiełbasa, jest musztarda, jest chleb. Wziąłem sobie nóż do naostrzenia patyków, wziąłem sobie gazetę, zapalniczkę na rozpałkę. Niedaleko chaty był park, widziałem tam stare, połamane gałęzie. Spakowałem wszystko w plecak, idę do parku, znalazłem sobie zaciszne miejsce, wytachałem te gałęzie z krzaczorów, ustawiłem sobie piramidę większą niż ja. Stoję, patrzę się, mówię, ale będzie się fajcowało, pyszna kiełbaska będzie. Patyczki sobie wystrugałem, kiełbaskę nabiłem, wyciągam rozpałkę, zapalniczkę, odpalam tą gazetę, chcę ogień podkładać, gazeta mi płonie w ręku. W tym momencie słyszę za plecami: halo policaj. Odwracam się z tą płonącą gazetą, przede mną stoją gliniarze. Rzuciłem tą gazetę na ziemię, przydeptałem, oni się tak patrzą na mnie ze zdziwieniem, mówią do mnie: was hast du vor, czyli co masz zamiar zrobić? Ja mówię do nich: rozpalić ognisko, upiec kiełbasę. Tutaj nie wolno ogniska palić, jest to zagrożenie życia. Jeżeli rozpalisz tutaj ognisko, do ugaszenia trzeba wezwać straż pożarną. Pomyślałem sobie, do ugaszenia straż pożarną, w Polsce kilku kolesi się wysikało i po sprawie. Interwencja straży pożarnej kosztuje kilka tysięcy marek. Tak od nich usłyszałem. Gdzie mieszkasz? Mówię, tutaj niedaleko. Gdzie są rodzice? W pracy. Chodź, odwieziemy cię do domu. Mówię, nie potrzeba, więcej się nie powtórzy, sam trafię. Schowałem się za narożnikiem, patrzę, co robią. Uprzątnęli te gałęzie, żeby nikt tego nie podpalił. Słuchajcie, miałem niezłego farta, jeszcze kilka sekund, już by się to wszystko fajcowało. Brakło dosłownie kilka sekund i dostałbym kilka tysięcy marek kary.
Pewnie rodzice dupsko by mi tak sprali, miesiąc bym sobie nie usiadł, tyłek czerwony jak u pawiana. Wszystko, co w Polsce było dozwolone, tutaj było zabronione. Tutaj dzieciaki grały w Nintendo i jakieś komputery, a ja biegałem z procą, z łukiem, paliliśmy ogniska, piekliśmy kiełbasy. Pomyślałem sobie, ogniska nie wolno, to zrobię sobie procę. Ktoś wezwał policję, policja procę zabrała, chcieli mnie odwieźć do chaty. Mówię, z procy nie wolno, to może wolno z łuku. Ta sama historia, ale miałem naprawdę wielkiego farta. Jeszcze kilka sekund, jakbym rozpalił to ognisko, byłaby niezła zadyma. Pozdrawiam Was serdecznie, widzimy się w kolejnych odcinkach. Do następnego, Nygus, cześć!